Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w ten prawie już wiosenny poranek. Opuszczamy ten otaczający mnie z obu stron plac budowy i udajemy się dzisiaj, mówiąc udajemy się, mam na myśli mnie i Was, do Busan, czyli miasta po zupełnie przeciwnej stronie Korei. Będziemy dzisiaj przemierzać Koreę na wskroś. Będziemy jechać pociągiem do Busan. Jeżeli oglądaliście słynny koreański horror <laughs> Train to Busan, to możecie czuć lekki niepokój, ale nie martwcie się, będzie ok. Ja idę teraz na stację metra. Metrem przejadę dwa przystanki do miasta Suwon i stamtąd wezmę pociąg do Busan i będę jechała tym pociągiem trzysta siedemdziesiąt kilometrów. Czas trwania mojej podróży szacowany jest na około dwie godziny trzydzieści czterdzieści minut. A i jeszcze muszę powiedzieć, do Busan jadę sama, Sonu jest teraz w przedszkolu, a potem będzie szalał z tatą, a moja wycieczka to jest taki prezent od Sonu i jego taty dla mnie. W sensie ten czas, który mi dali, to jest taki prezent. Tak, wracam jutro. Jesteśmy na dworcu w Suwon, nie mam pojęcia, po co ja tak wcześnie tu przyjechałam, ale znajdziemy mój peron i zobaczę, co tu jest ciekawego. I tak jak wam ostatnio mówiłam, na dworcach zawsze jest dużo jakiegoś dziwnego, pamiątkowego jedzenia. Nie wiem, na czym skończyłam, bo cały czas ktoś do mnie dzwoni. Głośno tu na dworcu, czuję się lekko zestresowana podróżą, nie wiem czemu i... No wiem czemu, dlatego że jadę bez Sonu i bez męża, ale tak. Mamy też potrzebują takich chwil, a ojcowie i dzieci też, więc damy radę. I co chciałam powiedzieć? Nie wiem, dajcie mi chwilę, ja się muszę oswoić z sytuacją. Gdzie jest moje dziecko? Sonu! Nagrajmy jeszcze koreańską tablicę odjazdów. Zobaczcie, jest po koreańsku i potem jest też normalnym, <laughs> też jest angielskim alfabetem. Tylko szybko się to zmienia. Mój pociąg jest o dziesiątej czterdzieści osiem, więc jeszcze trochę czasu jest. Jest z toru piątego, jeśli dobrze widziałam, ale niech to się szybko zmieni, bo chciałam wam pokazać te opóźnienia. O, jak jechałam do Daejeon, to opóźnienia były wszędzie zero zero, a tu już mamy dwie minuty. Ale mój pociąg ma zero minut opóźnienia, bo to K T X i one się raczej nie spóźniają, bo to ekspres. Tak jak u nas Pendolino nie powinno się spóźniać. Patrzcie, tego jeszcze nie było na tym kanale. Maszyna, taka jak w podstawówce kola była, a potem nagle zniknęła i zaczęło pojawiać się tylko zdrowe jedzenie w sklepikach. To tu jest taka maszyna z kosmetykami z Etude House. Fajne i tu są nawet takie w miarę przydatne w podróży kosmetyki. Na przykład te rzęsy. Więc to była taka ciekawostka. Ła. Poczułam głód, a mam jeszcze dwadzieścia minut do pociągu, więc mam tutaj wielką ryżową kulkę z tuńczykiem i kimchi owiniętą glonami. Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Łyżką się to je.
Dobre. Jakbyście się jeszcze zastanawiali, co tu jest do jedzenia, to można było też wziąć tosta, można było wziąć kimbap, ale tak.
Dobra.
Dobre było.
Nie o tyle.
Trochę ostre. Teraz kawa. Myślę, że czas najwyższy udać się na peron. Jesteśmy na już trochę leciwej stacji kolejowej i tutaj na podłodze nie jest napisany, który wagon będzie, ale jest plakacik i nam pokazuje, że teraz jesteś w miejscu, gdzie będzie wagon jedenasty. To my idziemy do szesnastego. Nie jest szałowy ten peron. Wchodzimy. Patrzcie, u nas się stoliki inaczej rozkładają.
열차는 잠시 후 울산역 통로 사이에 도착합니다. 내리실 문은 왼쪽입니다.
Dojechany! Jakiś lekko starawy był ten koreański Pendolino, ale było okej. Zawsze na mnie robi wrażenie ta stacja, bo jest taka wielka. I serio wygląda jak lotnisko. Mogliśmy tu w sumie do Busan przylecieć samolotem. Byłoby chyba szybciej, ale dojazd na lotnisko jest słaby, więc tak. Tutaj sprzedają bułki z fasolą <laughs> z Gukje Sijang. Gukje Sijang to jest taki duży targ w Busan i właśnie tam chyba pójdę jako pierwsze, bo jestem głodna. <laughs> Po prostu się musi może wydarzyć tylko na kanale pierogi z kimchi. Pierwsza, pierwsze co zobaczyliśmy po wyjściu <laughs> z dworca w Busan to pani od jogurtów. I skoro jesteśmy już w Busan, tutaj, to możemy przejść do sytuacji pogodowej. W Korei, dzisiaj bardzo południowej, <laughs> ale mi się zrymowało. Suche rymy. Więc tak, przechodząc do sytuacji pogodowej, jest bardzo ciepło. Jak na połowę marca mamy osiemnaście stopni, jest słonecznie, zanieczyszczenie powietrza jest dość spore, ale jednak nie tak spore. Na górze Korei było zdecydowanie większe. I nie wiem, czemu ja tu stoję. Nie wiem, czy ja powinnam przechodzić teraz przez te pasy, przecież muszę najpierw znaleźć drogę na ten targ. No nic, pomyślmy, że tak. Dobrze poszłam, to mi się chyba pierwszy raz w życiu zdarzyło, że dobrze poszłam, nie wiedząc gdzie idę. Mam iść prosto, potem skręcić i dostaniemy się na targ, więc do zobaczenia. Nie no, żartuję, chodźcie ze mną. Czy ja już mówiłam, że Busan to nadmorskie miasto? Na razie tego nie widać, Ale pod koniec tego filmiku powinniśmy dojść do morza. Na razie idziemy w zupełnie innym kierunku. To jest nadmorskie miasto, a przy tym bardzo wielkie miasto. Wygląda na to, że mamy tutaj jakieś małe Chinatown. Może byśmy nim przeszli kawałek. Patrzcie, tu jest bardzo dużo chińskiego jedzenia i są napisy po chińsku w tych restauracjach. Tutaj pewnie pracują też Chińczycy. U, jest nawet kantor. Kantory się rzadko w Korei spotyka, bo zawsze ludzie wymieniają pieniądze w banku. Ja, ale Chiny. Chiński alkohol. Pachnie tu chińskim jedzeniem. Ja nie jestem przesadną fanką, ale jestem głodna i w sumie nawet ładnie pachnie. Także nie wiem, gdzie ja się tu zapuściłam. Dziwne się wydają te tereny. A, i właśnie, tu jest bardzo dużo napisów po rosyjsku, bo tutaj przyjeżdża, przypływa często dużo Rosjan. W ogóle dużo Rosjan mieszka w Busan. To się dość kiepsko składa, bo nie wzięłam swojej torby z Polomarketu z wydrukowaną wielką Polską, <laughs> więc nie chciałam, żeby ktoś mnie teraz wziął za Rosjankę, ale no. Dzisiaj wydaje mi się, że w Busan akurat się tego nie uniknie. Problemem w podróżowaniu po Busan jest to, że ono jest bardzo, bardzo wielkie i teraz idziemy na ten targ dwa kilometry, potem do kolejnego punktu będziemy mieć dwa kilometry, a do hotelu stamtąd będziemy mieć chyba z dziesięć kilometrów, więc już trzeba będzie yy, wsiąść w jakiś autobus, tudzież metro. To miasto jest bardzo duże i bardzo przypomina Hongkong. No akurat tutaj nie przypomina, ale potem jak już będziemy bliżej morza, to zacznie przypominać. Jesteśmy w takim miejscu tego Busan, że jest bardzo biuro, dużo biurowców, dlatego tu jest tak pusto, wszyscy teraz sobie pracują dzielnie. Pewnie po osiemnastej byłby tutaj tłok. Ciekawe tutaj mają zabudowania. Tam w tle jest muzeum filmowe, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Busan odbywa się festiwal filmowy. W Busan, tak się nazywa, Festiwal Filmów Busan. W ogóle to ja wam jeszcze nie mówiłam, były te wybory prezydenckie w Korei i, i część z was pytała mnie na Instagramie, kto wygrał. Tutaj jest plakat kandydata na prezydenta yy, Lee Jae-myung, czyli kandydata, który był kandydatem tej partii, która teraz rządziła, która miała prezydenta poprzedniej kadencji. W Korei wybiera się prezydenta zawsze tylko na jedną kadencję. No i tutaj na tym plakacie pisze, że nie wiem, to ciężko jest to przetłumaczyć tak, żeby to miało podobny wydźwięk, ale coś w stylu byłem niewystarczający, czy nie wystarczyło, dziękuję. Więc jak się domyślacie, nie wygrał. Wygrał natomiast ten drugi, czyli z partii z opozycji, więc i też wszędzie są jego plakaty, ale jakoś mi się nie udało chyba uchwycić, więc może potem. A ja tutaj wygląda na to, że już doszłam do tej mojej targowej ulicy. Jakoś to nie wygląda przesadnie zachęcająco, ale może się rozkręci. Bo to nie jest mały targ, to jest bardzo duży targ. Tutaj mamy Koreę, której nie widzieliśmy jeszcze.
Bo jest napisane, że witajcie w Gukje Market, no czyli dobrze trafiliśmy, ale ja to bym chciała coś zjeść. A tutaj się nie zapowiada. Tu też się raczej nie zapowiada. Przejdźmy się dalej, jak nie znajdziemy, to pójdziemy w jakieś takie bardziej, bardziej wiecie, bardziej scywilizowane miejsca, ale fajnie się je na takich targach. Wygląda na to, że na tym targu elegancko są obrazki i widać, co sprzedają w jakiej uliczce. Tutaj chyba będą tradycyjne koreańskie stroje, więc może gdzieś będzie jedzenie. O, a tu są bardzo ciekawe parkingi, taka winda, że nie można zaparkować tutaj nigdzie samochodu, bo nie ma miejsca, więc jest taki piętrowy budynek i tą windą się wjeżdża na parking. W sensie auto wjeżdża do windy, już się tam nim opiekują. Tu, tu się zaczyna robić tak jedzeniowo. I jesteśmy nad morzem, prawda? Więc uwaga, ośmiornice! Tutaj może być bardzo ciekawie wieczorem. Znaczy wiem, że jest ciekawie, bo byłam tu wieczorem, ale sama nie będę się zapuszczać. O nie, dochodzimy już do bardziej imprezowej strony. No dobrze. Idźmy tędy. Muszę wam zaraz powiedzieć coś o tym, w jaki sposób mówią ludzie z Busan, ale teraz nie mogę wam powiedzieć, bo się wstydzę. Oni będą słyszeć, że się, że naśladuję ich sposób mówienia, więc potem to zrobimy. Ja, tu chcieliśmy przyjść. Tu jest Yasidziang, czyli nocny market. I tutaj sprzedają różne ciekawe jedzenia. Tylko że teraz nie jest noc, ale jest w miarę ciemno, więc możemy sobie pochodzić chwilę. Na razie tutaj się w większości rozkładają. Przyszliśmy na nocny market o czternastej, żeby się moi rodzice nie martwili, że chodzę po nocy. Właśnie, musicie wiedzieć, że Busan to jest miasto ciasta rybnego. Zawsze wszystkie ciasto rybne kupowane w innych miejscach Korei zawsze się nazywa Busan Odeng. Są restauracje, które sprzedają Busan Odeng. I to jest wszystko ciasto rybne. Bardzo jest smaczne. Ale je się je raczej z czymś niż tak o sobie samo. Patrzcie, jaka kraina ciasta rybnego. Jo. Wzięlibyśmy, ale nam się zepsuje do jutra. Może na dworcu będzie jakieś miejsce, gdzie będzie można kupić, to wtedy kupię. Jestem głodna. A tu same półprodukty. Bo wygląda na to, że ten targ się nie kończy. Więc wyjdźmy i znajdźmy miejsce, gdzie byśmy chcieli iść. Dobrze, wyszliśmy z targu. Tam był, odnieśliśmy jedzeniową porażkę i teraz będziemy się udawać w kierunku jakiejś, nie wiem, bułki z fasolą. A cóż to za znajoma bryka? Ciekawe, co Sonu robi. Pewnie już wrócił z przedszkola.
Go.
우와, 선우 뭐 먹어?
Kong.
우와, 맛있어? smaczne.
Boże, doszliśmy do chlebka z fasolą. Ja chcę, ja chcę. Ja chcę.
Chleb z fasolą. Już byłam taka głodna, że nic mnie nie powstrzyma przed jedzeniem tego tutaj na tej ulicy. Mm, ale się zmachałam. W tym mieście jest cały czas wszystko pod górkę. Wkraczamy w jakieś dziwne małe budy, kolorowe budyneczki. To tu, gdzie chcieliśmy iść. Tutaj jest nasze miejsce. Tutaj przygotujcie się na bardzo dużo sapania, bo będę szła siedemset metrów pod górę. Nie ma lekko. Nie zadowala mnie ten widok, idziemy wyżej. Idziemy do czegoś takiego, co się nazywa Munhwa Maeul, czyli kulturalna wioska. O Boże, ale to jest pod górę. Brak kondycji wychodzi. Jak wrócę z Busan, to zaczynam znowu wchodzić po schodach. Może już nie mam wieży do wchodzenia po schodach, więc będę wchodzić na swoje dwudzieste trzecie piętro i... O matko. Dobra. Nie chcecie tego słuchać. Nie wiem, gdzie ja tu mam iść. To, gdzie jesteśmy, to taka jakby slumsowa część Busan, która od jakiegoś czasu zostaje przekształcana w coś, co się nazywa kulturalna wioska. Powstają tutaj różne takie ciekawe turystyczne miejsca, których na razie jakoś dziwnym trafem nie spotkaliśmy. I pewnie się zastanawiacie, co oni robią w zimie, jak oni tu wjeżdżają po śniegu. Ale jesteśmy w Busan, a w Busan rzadko pada śnieg, bo to już jest takie mocne południe. Wygląda na to, że jesteśmy na naprawdę dobrej drodze. <laughs> Zobaczcie na te dachy, jak w koreańskich serialach. Zawsze w koreańskich serialach ktoś mieszka w takich domkach, ale wcale nie jest tak prosto mieszkać w takich domkach, bo ich nie ma już za wiele, więc nie wiem, gdzie oni te seriale kręcą. Idziemy tu? O, o, po co ja tam wchodziłam, jak mogłam tutaj? Wygląda na to, że przez to, że Korea była troszeczkę jakby zamknięta na turystów, te wszystkie miejsca straciły swój urok. Ale patrzcie, czy to widać? Tam daleko jest morze, a tam gdzie jest taki most, to będzie nasz hotel. Ciekawie, nie? Jak ja stąd wrócę? Drodzy widzowie kanału Pierogi z Kimchi, poddałam się i wsiadłam do autobusiku. Takiego. Powiem wam, że ten autobus to jedzie cały czas prawie pionowo. No cóż, jak na razie moja wycieczka nie przebiega po mojej myśli, ale może będzie lepiej. Jedziemy teraz nad morze metrem. Kto to widział nad morze jeździć metrem? Tak, właśnie to się stanie. Jedziemy.
Już pewnie myśleliście, że nie trafię nad to morze w tym odcinku i po prostu <laughs> pojechałam sobie do Busan pomęczyć się na jakichś wzniesieniach, ale poprawił mi się humor, bo okazuje się, że morze czeka na nas tuż za rogiem. Morze, jesteśmy teraz na plaży Gwangalli. Bardzo mi się podoba ta nazwa Gwangalli. Taka jest troszkę <laughs> ciężka do wymówienia, ale zobaczcie, jak to jest szałowo. Tutaj jest cała masa jakichś imprezowych miejsc, barów i innych te, tego typu rzeczy. Ja jestem fest głodna, ale nie będę teraz tak szalenie szukać jedzenia. Jak coś się trafi, to zjemy, jak nie, to nie. W ogóle to tutaj musimy bardzo ciekawą socjologiczną obserwację poczynić. Tutaj na tej plaży, <laughs> ja już obserwowałam chwilkę, co chwila przychodzą grupki dziewczyn i robią sobie sesję. Zobaczcie, jakie są szałowe huśtawki. Tam się wszystko tak ładnie błyszczy i mieni. Ja chcę tam iść. Idziemy tam? Zobaczcie, tu jest napisane Annyeong Gwangalli, czyli cześć Gwangalli. Tylko że te literki są troszkę powywracane. Powinno być tak, a jest tak, żeby było ciekawiej. Patrzcie, tu są takie różne budynki i na każdym piętrze jest jakiś inny bar. <laughs> Założę się, że w lecie czy w weekendy w tych wszystkich kawiarniach tutaj i innych miejscach w ogóle nie ma szansy, żeby się wcisnąć nawet. O! A tu jest guksu! Przyszłam do restauracji, a tu jest samoobsługa. Bierzemy to, co chcieliśmy wziąć tutaj dzisiaj. O! Wszystko tutaj wygląda dobrze. Jak już wielokrotnie podkreślałam, jestem fest głodna, więc wzięłam sobie specjalność zakładu, czyli yy, milmion, czyli makaron z zimną zupą i z sosem ostrym. I, i wzięłam też selfy, selfy mielci czumokbap, czyli czumokbap do zrobienia sobie samemu, czyli po prostu trzeba sobie zrobić samemu kulki ryżowe. <laughs> Troszkę przegięłam z tym zamówieniem, bo jest takie jakby duże, a nawet nie wzięłam dużych porcji, ale tak. Ryżyk do wymieszania samemu, zaraz będę robić kulki. Szykujemy się do pracy. Nie ma tak, że na wyjeździe się nic nie robi, nic nie gotuje. No co to miałoby być, tak. Mam też moją zimną zupę. Nie widać mojej, widać moją zimną zupę? Moją zimną zupę mam. Tutaj jest wokół dużo ludzi, ja się trochę krępuję teraz tak gadać do tej kamery, ale z drugiej strony jestem bardzo podekscytowana tym, że sobie jem z takim widokiem, więc nieważne. Chciałam też powiedzieć, że mam nożyczki, bo ten makaron tutaj w tej zupie jest taki bardzo, bardzo, bardzo długi, więc muszę go sobie pociąć. Tniemy.
Nie wiem, czy byście to widzieli, ale w tej zupie pływa lód, bo taki urok tej zupy, że tego milmionu, że w niej pływa lód, bo ona jest zimna. I taki makaron zawsze się je tak, że w Polsce to by nie przeszło, ale w Korei tak się je makaron, uwaga. Uwaga, robię ryżyk. Rękawy trzeba podwijać. Nie rozbieram płaszcza, bo jest trochę zimno od tego morza, ale nie jakoś bardzo zimno. Mieszu, mieszu, mieszu. Nie mówiłam wam, co tutaj mieszam, ale tutaj były takie mini rybki. Takie mini sardyneczki. Była tutaj też ta żółta rzodkiew tamudzi i był kim oczywiście i jakiś tam kawiorek. Więc będziemy sobie teraz to o, ugniatać. Oczywiście nie mam pojęcia, jak ja to zjem wszystko. Jemy kulkę. A tam się robi coraz ładniej. Nie wiem, chyba tego nie usłyszycie, bo ten mikrofon zbiera raczej z bliska. Ale panie obok mnie mówią z tak bardzo busańskim akcentem, że raczej bym nie zrozumiała za wiele. Zrobiłam sobie tylko kilka tych kulek ryżowych, bo mówię, przecież nie zjem tego wszystkiego, ale muszę to robić. A się ciemno zrobiło? To nie ekologiczne i w ogóle, ale fajerwerki! Zjadłam cały ryżyk, większość zupki, idziemy to rozchodzić. Musiałam wyciągnąć coś cieplejszego z plecaka, bo po prostu y, zupa z lodem to nie jest najbardziej rozgrzewające danie, jakie znam. Idziemy sobie tu pozwiedzać. Neony, życie i morze, ale super jest. Jakoś nie wiem, chociaż trochę mi się spać chce po tym jedzeniu, ale jest subcio i tak. Może byśmy jakąś kawiarnię znaleźli fajną? Bo do pubu to raczej nie pójdę sama, no szanujmy się, mój mąż ogląda moje vlogi. To jest subcio, no nie? Fajnie to musi być w lecie, ale z drugiej strony może i nie, bo ta plaża tutaj jest przecież niesamowicie mała. Ta plaża jest wielkości jakiejś malutkiej plaży w polskiej miejscowości. Niekoniecznie plaża na opalanie, ale właśnie na takie spędzanie czasu w jakichś tutaj miejscach z jedzeniem <laughs> i piciem. Czadowo. Bardzo spokojna jest ta woda. Czekajcie, bo ja sobie tu muszę fotki podcykać. Aha! I jeszcze ważna jedna rzecz, bo tyle się ostatnio mówi o tych niesamowitych, szokujących rachunkach nad polskim morzem na przykład, albo w miejscowościach turystycznych, a tutaj ten makaron, który ja jadłam i ten ryżyk, w tym ryżu było takie pomarańczowe coś, co wyglądało jak kawior, więc taki luksusowy posiłek. Nie no, widzieliście sami, bardzo duży posiłek, kosztował niewiele ponad trzydzieści złotych.
Za całość w takim miejscu, z takim widokiem, więc wydaje mi się, że, że spoko. Mi się to bardzo podoba w tych koreańskich miejscach, że tak jakoś niesamowicie nie zdzierają. Ale żebyście nie myśleli, że na niczym Koreańczycy nie zdzierają, to zdzierają na przykład na śliwkach, na gruszkach koreańskich za sto osiemdziesiąt złotych za pudełko. Więc tak, nie można mieć wszystkiego. Popatrzmy sobie jeszcze z tej strony. Ja. Daleko temu do nadmorskiego, naturalnego krajobrazu, ale i tak czadowo to wygląda, uważam. Zobaczmy, co to było za tym winklem. Nic ciekawego. Tam są jakieś niesamowicie drogie mieszkania i przez tą lokalizację tutaj, z takim widokiem, one tutaj na pewno idą w grube miliony, dziesiątki milionów. Tak myślę. Bardzo dobrym pomysłem było tutaj przyjechać w środę, bo nie ma tłumów. No trochę to było depresyjne tam na, na, tej, na tej wiosce, gdzie pojechaliśmy oglądać te kolorowe domki, a nie było żywej duszy. No ale to już jest fajnie. Myślę, że tymi widokami poprawiliśmy jakość tego odcinka dzisiejszego. Tu jest takie urządzonko do, o, o, do usuwania piasku z butów. Czy nie jest super? Takie jak było kiedyś w górach. Pamiętacie? Kto pamięta ten odcinek z gór? Czy, czy oglądaliście go? Dać wam linka? Chcecie sobie to nadrobić? Mosteczek! O matko! Przecież tu jest taki most! A ja jeszcze nie śpiewałam Bytomski Mosteczek. To jest najlepsza okazja w moim życiu. Ta piosenka nigdy nie pasowała lepiej, tylko może zmienimy nazwę na Bytomski Mosteczek na Busański Mosteczek. Uwaga! Śpiewam. Kurczę, ludzie idą. No nic, szybko, szybko to załatwmy. Busański Mosteczek, łogi się. Busański Mosteczek, łogi się. Hej, chyba mi się trochę melodia rypnęła. Dobrze, więc... O, fajerwerki znowu. Ciekawe, kto je puszcza. Może czas tymi fajerwerkami zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało ze mną w Busanie. Mam też nadzieję, że uda mi się nakręcić tutaj jeszcze jeden odcinek jutro rano, ale to nie jestem pewna. <laughs> Jak widzieliście, pociąg do Busan nie jest taki straszny. Miasto Busan jest całkiem przyjemne, tylko wydaje mi się, że jednak nad morzem trzeba być blisko morza, żeby było fajnie, jak się już jest w takim nadmorskim mieście. Więc ja tutaj kończę, udam się do hotelu, będę spać, żeby jutro rano wcześnie wstać. Kończymy ten odcineczek i ja mówię wam pa pa! Ja wiem, że już było papa, ale i tak nikt się nie spodziewał, że się skończy na jednym papa w takim vlogu, więc zobaczcie. Tutaj Lecą jakieś literki. Jakieś cytaty tutaj lecą. Ja, a te huśtawkowe kółka teraz świecą. Mam nadzieję, że czekacie na te wejścia po papa, jak na sceny po napisach w filmach o superbohaterach, ale, ale w końcu zapomniałam wam powiedzieć, jak mówią ludzie z Busan. W miarę ludzie z Busan są daleko ode mnie, więc już wam mówię. Załóżmy, że Koreańczycy nie z Busan pytają, czy już jadłeś? To zapytają, pap mogosso? A ludzie z Busan zapytają, pap mogonna? Ludzie z nie Busan pytają, czy jesteś głodny? Pegupa? A ludzie z Busan zapytają, Pegupa? Nie, pegupa? Pegupa? Nie, to może nie. Pegagupa? Nie, może nie. No nie umiem tak powiedzieć. Ciężko mi wychodzi to udawanie akcentów, ale chodzi o to, że oni tak idą do góry i w dół, do góry i w dół. I bardzo to jest zauważalne w koreańskich serialach, na przykład postaci komediowe często są z Busan, bo od razu tak śmiesznie mówią. I tak, mani mogonna, mani mogon. No tak zaciągają. Dobrze, to, to była... To była chyba najmniej fascynująca scena po napisach, znaczy po papa w historii. To papa?